Dzień dobry wieczór, kochany człowieku, witaj. Ten film jest dla Ciebie, jeżeli czujesz się winna i dowalasz sobie za to, że wypadłaś ze swojej rutyny, jeśli chodzi o sposób odżywiania i ćwiczeń. Może przydarzyło się to dlatego, że były święta, nie mogłaś sobie odmówić pierogów i ciasta. Może e, przechodzisz przez jakiś trudny czas, e, może dopadła Cię choroba. Cokolwiek to jest, coś sprawiło, że przestałaś odżywiać się w taki sposób, jaki uważasz jest dla Ciebie odpowiednie. Przestałaś się ruszać, być może przytyłaś trochę, a przybrałaś kilogramów. Cokolwiek to jest, zajmiemy się dzisiaj tym w tym filmie. Uwierz mi, rezonuję z tym, bo sama w okresie świątecznym przytyłam odrobinę, zwłaszcza tutaj w talii, ale dzięki, dzięki mojej pracy, którą wykonałam do tej pory sama ze sobą, dzięki, dzięki mojej wiedzy i przede wszystkim dzięki mojemu własnemu współczuciu, mojemu wsparciu, które okazuję sama sobie, jestem z tym okej. Wciąż czuję się okej, wciąż czuję się atrakcyjna, wiem, że wszystko jest w porządku i wiem, że jak tylko nadarzy się dogodna chwila, minie okres świąteczny, to będę w stanie znowu poprzestawiać sobie pewne rutyny i wrócić do takich nawyków, jakich pragnę. I mam zamiar dzisiaj pomóc Tobie zrobić to samo. Jeśli jeszcze nie wiesz, co to jest metoda E F T, zobacz sobie najpierw ten film, w którym tłumaczę, o co chodzi w tej technice, a reszta wskakujemy na karatę. Bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Gwarantuję Ci, że jeśli polubisz ten film, to e, łatwiej będzie Ci wrócić do Twojej starej rutyny.
Pamiętaj, im bardziej specyficzny będzie Twój tapping, tym bardziej efektywny. Nie bój się zmieniać moich zdań, żeby bardziej Ci pasowały. Używać konkretnych imion, dopowiadać, uściślać, powtarzać coś, co bardzo do Ciebie przemówiło i tego typu. Te filmy to tylko przykład dla Ciebie, a im bardziej ukonkretnisz rundki, tym lepsze osiągniesz efekty. Pamiętaj, to właśnie w konkretnym tappingu tkwi Twoje złoto.
Weźmy sobie razem głęboki wdech. <clears throat> Pomimo tego, że czuję się beznadziejnie, dowalam sobie, mam poczucie winy, bo wypadłam z mojej rutyny. Może nawet trochę przytyłam. To decyduję się akceptować wszystko to, co czuję. Pomimo tego, że dowalam sobie mocno, mam poczucie winy, przytyłam, wypadłam z mojej rutyny. Może jadłam coś, co mi nie służy. Może przestałam się ruszać. I źle się z tym czuję. To decyduję się akceptować wszystko to, co czuję.
Pomimo tego, że czuję się beznadziejnie, czuję, że jestem do kitu, bo ciągle to robię. Cały czas to powtarzam. Idzie mi lepiej, to zaraz muszę się sabotować. I źle jadłam, i się nie ruszałam, i czuję się okropnie. To decyduję się mimo wszystko kochać i akceptować siebie taką. Akceptuję wszystko to, co czuję i otwieram się na wsparcie wszechświata, by móc łatwo i bezboleśnie powrócić do mojej rutyny. I wybaczyć sobie to, że z niej wypadłam. I wybaczyć sobie to, że sobie dowalałam. I przechodzimy na punkt brwi. Dowalam sobie mocno. Jestem sobą rozczarowana. Mam poczucie winy. Może nawet jest mi wstyd, bo zawaliłam sprawę. Wypadłam z moich nawyków, wypadłam z moich dobrych nawyków żywieniowych. Przestałam się ruszać. Może nawet trochę przytyłam. I czuję się, że jestem beznadziejna, bo znowu zrobiłam to samo. I dowalam sobie mocno. Po co w ogóle mam dalej próbować wracać do dobrych nawyków, skoro pewnie znowu zrobię to samo? Jaki w ogóle jest sens? Czuję się trochę załamana. I teraz na następnym okrążeniu dam Ci przestrzeń na to, żebyś to Ty mi powiedziała, powiedział, co zrobiłaś, co, co jadłaś, czego nie jadłaś, co powinnaś, co jadłaś, czego nie powinnaś, z jakiego ruchu, z jakiego ćwiczenia zrezygnowałaś, co się stało, dlaczego tak bardzo sobie dowalasz. I przechodzimy na brew. Powiedz mi, wyobraź sobie, że jestem Twoją przyjaciółką i wyspowiadaj mi się z Twoich grzechów. grzechów. Kontynuuj. Co takiego się stało? Powiedz mi, jak się z tym czujesz. Jak się z tym czujesz emocjonalnie i w Twoim ciele. Jaki to ma na Ciebie wpływ? I powiedz mi, w co uwierzyłaś o sobie, że tak się zachowałaś?
Jakie przekonanie powstało na Twój temat? Jeśli potrzebujesz więcej czasu, żeby się wygadać, zatrzymaj na moment to wideo i zrób następne okrążenie albo dwa. I kontynuuj po prostu monolog o tym, co się wydarzyło. A jak jesteś gotowa, to idziemy dalej. Głęboki wdech. Jestem zła na siebie, że tak się stało. Jestem sobą rozczarowana. Mam wyrzuty sumienia. I dowalam sobie. Znowu zrobiłam to samo. Powtarzam cały czas ten sam schemat. Jak tylko lepiej mi idzie, to zaraz zaczynam siebie sabotować. I nie potrafię sobie wybaczyć tego, że jestem tylko człowiekiem i popełniam pomyłki. A co, gdybym mogła to zmienić? Do tej pory dowalałam sobie za to, że popełniłam błąd. A co, gdybym mogła stanąć w roli wsparcia? Czy mogę siebie wspierać w tej sytuacji? Czy mogę znaleźć dla siebie współczucie i wyrozumiałość? Jestem w końcu tylko człowiekiem. I ze względu na to, że mam moje stare programy, to tak się stało i teraz sobie dowalam. A co gdybym mogła zaakceptować, że czasami jest okej zrobić przerwę od ćwiczeń? Że czasami jest okej zjeść coś zakazanego. Ale kiedy robię tę przerwę albo jem coś zakazanego i czuję się z tym źle i czuję się winna, to z taką energią nie będzie mi to służyć. A co gdybym zdecydowała się to zrobić z przyjemnością? Z przyjemnością dać sobie parę tygodni odpoczynku od ćwiczeń, od ruchu. Z przyjemnością delektować się tym jedzeniem, którego normalnie nie jem. Potraktować to jako coś dobrego, coś miłego, ale jednorazowo. I potem z powrotem wrócić do mojej rutyny. Jak zupełnie inne byłoby moje samopoczucie.
Dlatego decyduję się to zmienić. Pozwalam sobie na to, by czuć się dobrze. By czuć się okej z tym, że zrobiłam sobie przerwę i że zgrzeszyłam. I pozwalam sobie wiedzieć, że wciąż mogę iść do przodu. I że mogę wrócić do mojej pozytywnej, zdrowej rutyny. Ale nie wracam do niej po to, żeby siebie ukarać za moje grzechy, odpokutować. Nie zacznę jeść tylko sałaty i cisnąć na siłowni jak maniak. Nie, zrobię to stopniowo i powoli. Bo jeśli zrobię to w ten pierwszy sposób, no to wiadomo, szybko się wypalę i znowu wrócę do mojego grzechu. Nie była, nie ma się co dziwić, bo jak długo można siebie karać? Dlatego decyduję się podejść do tego rozsądnie i łagodnie. Decyduję się mieć cierpliwość i wyrozumiałość dla siebie i dla mojego ciała. Znajduję taką formę ruchu, którą lubię. I zaczynam powoli. Może zacznę krótkim spacerem albo tańczeniem do ulubionej piosenki. Może zrobię kilka przysiadów albo pójdę z kimś na basen. Zaczynam łagodnie i z dnia na dzień mogę zacząć wydłużać i podnosić intensywność. Ale robię to z czułością i wyrozumiałością. Tak samo jest z jedzeniem. Powoli odstawiam to, co mi nie służy i z dnia na dzień wprowadzam coraz więcej zdrowych, pozytywnych nawyków żywieniowych. Zmiana nie musi się wydarzyć natychmiast. Ona może być stopniowa i mogę się z tym czuć ok. Wybaczam sobie i idę do przodu. I decyduję się robić to, bo kocham moje ciało. Być może to jest dla mnie nowe i ciężko jest mi to powiedzieć. Dlatego decyduję się to praktykować. I teraz praktykuję. Kocham moje ciało. Dbam o moje ciało, bo je kocham.
W takiej sytuacji, kiedy nienawidzę mojego ciała, kiedy chcę je ukarać, to nie będę w stanie o nie dbać, bo nie da się dbać o coś, czego się nie cierpi. Więc nie ma się co dziwić, że każdy wysiłek szybko się wywala. Dlatego decyduję się kochać i akceptować moje ciało. Decyduję się wspierać siebie i mieć dla siebie wyrozumiałość. Kocham i akceptuję moje ciało. Odżywiam je pokarmami, które mu służą. Zapewniam mu ruch, który mu służy. Troszczenie się o siebie staje się coraz bardziej przyjemne. Im bardziej kocham moje ciało, tym większą radością się nim zajmuję. Czuję się z tym coraz lepiej. Już sobie wybaczyłam. I już wiem, co będę dalej robić. Już wiem, jakie są moje następne kroki. Ku temu, by znów zatroszczyć się o moje ciało. Kocham siebie taką i akceptuję siebie taką. A akceptuję wszystko to, co czuję. Już zaczynam tworzyć nowy plan. I już podejmuję pierwsze kroki ku temu, by dbać o moje ciało. Jestem spokojna. Ufam sobie. Wspieram siebie. Mam dla siebie cierpliwość. Jestem dla siebie wyrozumiała. Dbam o moje ciało z miłością. I decyduję się kochać i akceptować siebie w ciele, w duchu i w umyśle. I przestań opukiwać, zamknij oczy, weź wdech. Otwórz usta, wydech. I co? Jak się czujesz? Mam nadzieję, że udało mi się pomóc Ci uwolnić to poczucie winy i może nawet zmotywować do następnych działań. I jeśli wiesz, że w Twoim życiu to jest stały schemat, który cały czas się powtarza, to zachęcam Cię do tego, żebyś skontaktował się ze mną. Ja sama naprawdę przeszłam przez bardzo wiele, jeśli chodzi o nienawiść do mojego ciała, dowalanie sobie, próbowanie tysiąca różnych diet, różnych pro-, programów ćwiczeń i dopiero w momencie, kiedy po prostu Ukochałam moje ciało, przeprosiłam je za to, że w taki sposób je traktowałam. Dopiero wtedy udało mi się wprowadzić takie zmiany w moim życiu, które doprowadziły do tego, że wyglądam lepiej, że schudłam, że czuję się lepiej, ale ko- pokochałam siebie, zanim schudłam. To był tego główny cel. Dlatego wzięłam sobie to za misję, by dzielić się tą wiedzą i przy pomocy E F T pomóc jak największej ilości kobiet zmienić relację z ich ciałem, przestać karać swoje ciało i by móc pokochać je, traktować je z miłością i z tego miejsca osiągnąć niesamowite efekty. I mam już bardzo pozytywne rezultaty. Jeśli to do Ciebie przemawia, jeśli moja energia z Tobą rezonuje, zapraszam do opisu filmu. Tam znajdziesz informacje, jak możesz za-, zabukować, e, dwudziestominutową darmową konsultację telefoniczną, żeby zobaczyć, czy praca ze mną jest dla Ciebie. A tutaj na ekranie pojawia się następny film, który jest również mocno związany z tym. Zapraszam do obejrzenia tego. Jest również cała playlista. Jak zwykle dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie. Dziękuję bardzo moim patronom i matronkom za to, że wspierają rozwój tego kanału i do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.